Witam Was bardzo serdecznie w następnym odcinku z gry Call of Duty Mobile. Dzisiaj również zagramy sobie w trybie Hardpoint. Nie ukrywam, bardzo tryb mi się spodobał i chciałbym sobie w niego troszkę, że tak powiem, popykać, zobaczyć, jak to będzie. Ja Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania, komentowania i udostępniania. Dziękuję bardzo, zaczynamy. Zobaczymy, jak tym razem pójdzie, bo pierwszy meczyk naprawdę był moim zdaniem dobry. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem.
Hardpoint identified. Hardpoint is ours. We've taken
Teraz trzeba to bronić, tak? O to chodzi. Oj. Troszkę mnie uszkodził. Nie powiem.
Hardpoint contested.
Gdzie są ziomki? Strzela, strzela. A nie widzę do kogo. Rzucimy tam jakiś granacik. Co, nie ma przeciwników? Tam gdzieś strzelają.
They're hurting. Keep fighting.
Gin. Dobrze.
Capture the objective. Hardpoint identified. Hardpoint lost.
Aha, trzeba teraz do drugiego punktu iść. Dobra.
Reloading.
Tam gdzieś. Gdzie ty?
Hardpoint locked down.
No chodźcie tutaj, panowie, chodźcie. Przejmujemy.
Reload! Reloading! Cover me! Changing mag! Cover me!
Hardpoint contested. Sentry gun ready for deployment.
Gdzie by tą wieżyczkę dać, no? Już,
SAM turret ready for deployment.
Damy tu.
Sentry gun deployed.
A tamtą jeszcze. Może tu. Aj, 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 no.
Capture the objective. Hardpoint identified. Hostiles have the hardpoint.
Idziemy tamtym przejmować. 70 metrów. Mamy.
Aj, aj, no. Dawaj, chłopaki, gdzie wy jesteście?
Capture, capture
Tam nic nie ugram. Czekaj, to trzeba iść? Tam. I pozamiatane. Dajemy, dajemy. Już 102, 103, 104. No, zaraz znowu będzie wygrana.
UAV online.
Gdzie są chłopaki? Tam kogoś?
I'm down.
Mamy.
Need backup.
Capture the objective. Hardpoint identified. Hardpoint locked down.
A, następny tam jest. Dobra, spoko. Damy radę. Fajnie idzie.
Hardpoint lost.
O, przejęli. Ja się tak łatwo nie damy.
Hardpoint is ours.
Super. Tam jest gościu. I już nie ma. Super.
Keep on them.
Ładny trybik. No, bardzo mi się podoba takie przejmowanie. Naprawdę fajne. Ładna rozgrywka. A jeszcze 10 punktów. I znowu wygrane. Chodź tu. Aj, nie zdążyłem zabić. No i kolejna wygrana, no. W tym trybie. Nie było źle, moim zdaniem, no. Dajcie w komentarzach znać, czy nagrywać więcej właśnie takich odcinków z takich rozgrywek, czy bardziej w Battle Royale'u, bo to jest też ważne, żeby wiedzieć, czego chcecie widzieć, co chcecie widzieć na kanale, nie? Bo tak nagrywać to każdy sobie może, ale to chodzi właśnie o was. Co byście chcieli widzieć na kanale. Wiem, że moje materiały nie są jakiejś wysokiej jakości, no ale nagrywam wszystko telefonem, obrabiam telefonem, także nie ma co moim zdaniem narzekać. Drugie miejsce, nie ma źle. I z dużą przewagą nie wygrał ze mną. Także dziękuję, że oglądaliście, że zostaliście do końca. Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, zalajkujcie, udostępnijcie,
Just another day. Good job.
a będzie wszystko ok. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia.